W przypadku aplikacji farb Elastometal, Metal Unicoat, Monoguard piaskowanie podłoża nie jest wymagane. Należy przygotować podłoże do stopnia S T dwa lub S A dwa. Na powierzchni nie może być oleju, smaru, pyłu, słabo przylegającej rdzy lub zendry, luźnych powłok malarskich i obcych zanieczyszczeń. Podłoże można przygotować z użyciem narzędzi ręcznych, skrobanie, szczotkowanie, szlifowanie, a następnie odtłuścić za pomocą detergentu i spłukać wodą. Jednak najefektywniejszą metodą jest zmycie podłoża za pomocą myjki ciśnieniowej z rotacyjną dyszą pod ciśnieniem minimum trzystu bar. Użycie tego sposobu umożliwia usunięcie luźnej rdzy oraz luźnych powłok malarskich. Pozostawia podłoże czyste, stabilne, gotowe do malowania. Pokazujemy tę technikę na odnawianym dachu oraz na malowanym drewnie, aby wykazać jej skuteczność. Przed aplikacją farb podłoże musi dobrze wyschnąć. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.